Bóg odpowiedział na moje modlitwy. Bezzwłocznie rozpocznijcie przygotowania. Wszyscy w królestwie muszą zapamiętać ten ślub. Powinien zapisać się w historii. Niech cały pałac rozbłyśnie blaskiem lampionów. Poprosił Bilera o stworzenie wyjątkowych wzorów w biżuterii Jodhy. Powiedz ministrowi, by zaprosił wszystkich królów Radźputany. Nikt nie powinien zostać pominięty. Mainavati, tryskasz szczęściem. Oczywiście, matko. To wielkie wydarzenie w życiu matki. Chcę, by wszystko było perfekcyjnie zorganizowane. Chcę wydać Jodhę za mąż. Czasami wydaje mi się, że królewski pałac jest dokładnie taki jak serce kobiety. Nikt nie może zgadnąć, co dzieje się w środku. Nie zrozumiałam. To ty wysyłałaś te listy, prawda? Dostarcz je do odpowiednich osób. Bądź ostrożna, idź już. Chcesz, by Jodha i Suryaban wzięli ślub przed wojną. Czy mam rację? Nie wiem, dlaczego tego pragniesz. Nawet nie chcę wiedzieć. Ale cieszę się, Mainavati. Ludzie mówią, że królowie lubią tworzyć biżuterię oraz wydawać swoje córki za mąż. Wachlują mężów podczas posiłków. Mainavati, jestem pod wrażeniem, że to wszystko zaplanowałaś. Bardzo się cieszę. Gdzie byłaś? Czekałem na ciebie. Jesteś zapracowana bardziej niż sam cesarz. Chcę ci o czymś powiedzieć. Wiem, że jest to związane z twoją wyprawą do Ameru. Boże, znów położyłeś swoje buty na moim łożu. Bardziej obchodzi cię twoja pościel niż to, że musiałem na ciebie czekać. Nie. Wszystko, co dotyczy ciebie, jest dla mnie ważne. Przepraszam, że musiałeś na mnie czekać. Ciągle jesteś zapracowany. Ja również mam swoje zajęcia. Gdy jesteś cesarzem, ja jestem cesarzową. Zarządzasz polityką stanu, ale harem również rządzi się własnymi prawami. Ciągle muszę rozwiązywać konflikty pomiędzy królowymi. To dlatego, że jestem twoją ulubienicą.
O co chodzi? Dlaczego się śmiejesz? Spójrz na siebie. Byłaś taka mała, gdy się spotkaliśmy. Wydoroślałaś. Jesteś uszczypliwy, ale jesteś też cesarzem. Więc nie mogę nawet ci nic powiedzieć, ale ja chcę coś powiedzieć. Co? Gatti. Jesteś jedyną osobą, która może się tak do mnie zwracać. Jesteś mą przyjaciółką z dzieciństwa, Rukajo. Wystarczy. I na litość boską zdejmij buty. Wciąż martwisz się o pościel, tak? Proszę. Zachowujesz się jak dziecko. Zabrudziłeś pościel pomimo zakazu. Dobrze, pozwól mi zdjąć tę narzutę. Nie, poradzę sobie. Kto tam jest? Jak śmiesz wchodzić do komnaty cesarza i jego żony? O co chodzi? O nic. To pewnie służąca. To trucizna dla Zahira. Podasz mu ją. Ta trucizna wpłynie na losy trzech osób. Zahira, Bajram Kana i Rukai. Co się dzieje? Dlaczego przyszłaś tu o tak późnej porze? Nie muszę przejmować się porą, kiedy chcę spotkać się z jego wysokością. Ale gdy jest ze swoją żoną, nikt inny nie powinien być w pobliżu. Możesz porozmawiać z nim rano. Teraz odpoczywa. Jak sobie życzysz.
Do widzenia. Czy poinformowałaś cesarza o występkach Bajram Khana? Jeszcze nie. Dlaczego? Jego żona nie pozwoliła mi się z nim spotkać. Zawsze podobał ci się ten pierścień, prawda? Tak. Czasami nie do końca cię rozumiem, ale bardzo ci za niego dziękuję. O Boże, to trucizna. Dla Zahira słucham. Podasz ją Zahirowi. Ja. Tak, wina spadnie na Bajram Khana. A królowa Rukaja będzie odpowiedzialna za to, że pewna informacja nie dotarła do cesarza. Ta trucizna wpłynie na losy trzech osób. Zahira, Bajram Khana i królowej Rukai. Przekonasz się, Resio. Jutrzejszy poranek przyniesie zmiany. Chwała Allahowi. Przepiękne. To pomoże mi zapanować nad światem.
Nie ufasz umiejętnościom cesarza. Nie, panie, to nie tak. A to co? Pot. Obrażasz mnie. Boisz się, że nie trafię do celu. A ty zginiesz. Nie, panie. Czy wiesz, czym jest zaufanie?